Nieubłaganie upływa czas złożenia naszego rozliczenia podatkowego do Urzędu Skarbowego. Niezależnie od tego, gdzie zarabiamy. Jeśli mieszkamy w Polsce i mamy rezydencję podatkową w naszym kraju, zwykle musimy złożyć tutaj zeznanie podatkowe. Podwójnego opodatkowania możemy uniknąć, jeśli pracowaliśmy w kraju, z którym Polska ma podpisaną odpowiednią umowę. Jak wyglądają wtedy kwestie podatkowe? W związku z wciąż wysokim bezrobociem wielu Polaków jest zmuszonych pracować na obczyźnie. Należy pamiętać o tym, że podatki płacimy zgodnie z naszą rezydencją podatkową, czyli z miejscem zamieszkania. Jeśli nasze miejsce zamieszkania jest w Polsce, to wszystkie podatki płacimy właśnie w Polsce. Ale jeżeli pracujemy za granicą, to również tam płacimy podatki. Warto wiedzieć, że przed podwójnym opodatkowaniem chronią nas umowy międzynarodowe.
Polska z wieloma krajami podpisała tak zwaną umowę o unikaniu podwójnego opodatkowania. I w tym przypadku musimy w pierwszej kolejności zapoznać się z treścią umowy między Polską a tym krajem, gdzie uzyskiwaliśmy dochody, dlatego że w tej umowie będzie dla nas zawarta informacja, w jaki sposób musimy wykazać te dochody z zagranicy w polskim zeznaniu dla celów podatkowych, dlatego że mamy dwie metody unikania podwójnego opodatkowania.
Te dwie metody to tak zwana metoda wyłączenia z progresją i metoda proporcjonalnego odliczenia. Ta pierwsza jest dla podatnika korzystniejsza.
Pozwala ona nie opodatkowywać tego dochodu uzyskanego za granicą tutaj w Polsce. Wykazujemy ten dochód wyłącznie dla celów obliczenia stopy procentowej. I to w takiej sytuacji, kiedy mamy takie dochody, do których możemy te dochody zagraniczne dla celów stopy procentowej dołączyć. W tym przypadku jest to istotne tylko wtedy, kiedy w Polsce uzyskiwaliśmy również jakieś inne dochody. Czyli jeżeli mamy dochód, dochód z pracy na przykład w Polsce, a oprócz tego przez część roku pracowaliśmy za granicą, w takim kraju, gdzie mamy umowę o unikaniu podwójnego opodatkowania właśnie tak sformułowaną, wykażemy te dochody zagraniczne tylko, żeby obliczyć stopę procentową.
Metodę wyłączenia z progresją przewidują między innymi umowy zawarte z Niemcami, Norwegią, Włochami czy Wielką Brytanią. Warto dodać, że jeśli pieniądze zarabiamy jedynie w kraju, z którym Polska ma podpisaną umowę przewidującą stosowanie metody wyłączenia z progresją, nie musimy rozliczać się z polskim fiskusem. Kolejną metodą jest metoda odliczenia proporcjonalnego. Niestety jest ona dla podatników mniej korzystna.
Metoda odliczenia proporcjonalnego zobowiązuje nas w każdym przypadku do wykazania tych dochodów zagranicznych tutaj w kraju. Więc możemy mieć taką sytuację, że mamy jakieś dochody w kraju i na przykład dochody z pracy z, in, z zagranicy, gdzie, gdzie mamy tą mniej korzystną metodę, metodę tak zwanego odliczenia proporcjonalnego. Czyli te dochody łączymy w Polsce, wszystkie, krajowe i zagraniczne, opodatkowujemy, z tym, że oczywiście ten podatek, tak, tak obliczony podatek od wszystkich tych dochodów pomniejszamy o podatek zapłacony za granicą.
Umowy przewidujące stosowanie tej metody unikania podwójnego opodatkowania Polska zawarła Między innymi z Belgią, Holandią, Islandią, Rosją i Stanami Zjednoczonymi. Natomiast w przypadku, kiedy dochód został uzyskany w państwie, z którym Polska nie zawarła umowy w sprawie unikania podwójnego opodatkowania, także stosowana jest metoda proporcjonalnego odliczenia. Dochody uzyskane za granicą rozliczamy na formularzu P I T trzydzieści sześć.
To nie może być zeznanie P I T trzydzieści siedem, chyba że to są dochody z działalności gospodarczej, no to wtedy odpowiedni formularz dla celów działalności gospodarczej.
P I T można dostarczyć osobiście do Urzędu Skarbowego, wysłać pocztą, czy też jeśli przebywamy za granicą, złożyć w polskim urzędzie konsularnym. Innym, coraz wygodniejszym sposobem jest przesłanie zeznania w formie elektronicznej po wcześniejszym pobraniu aplikacji oraz formularzy ze strony e myślnik deklaracje kropka gov kropka p l.